Rozdział czwarty. Energia i moc. Każdy podlega tym samym prawom psychologicznym, które rządzą zwykłym podmiotem hipnozy. Jest podatny na kontrolę za pomocą sugestii. W hipnozie zmysły obiektywne są częściowo lub całkowicie zawieszone. Jednak bez względu na to, jak głęboko zmysły obiektywne są zablokowane w hipnozie, zmysły subiektywne pozostają czujne, a podmiot rozpoznaje wszystko, co dzieje się wokół niego. Aktywność i siła umysłu subiektywnego są proporcjonalne do snu umysłu obiektywnego. Sugestie, które wydają się bezsilne, gdy są prezentowane bezpośrednio świadomości obiektywnej, są wysoce skuteczne, gdy podmiot znajduje się w stanie hipnozy. Stan hipnozy to po prostu bycie obiektywnie nieświadomym. W hipnozie świadomy umysł zostaje uśpiony, a moce podświadomości zostają odsłonięte, aby mogły być bezpośrednio dotknięte przez sugestie. Łatwo z tego wywnioskować, pod warunkiem, że zaakceptujesz prawdę sugestii mentalnych, że każdy, kto nie jest obiektywnie świadomy twojej obecności, znajduje się w głębokim stanie hipnozy w porównaniu z tobą. Dlatego nie przeklinaj króla nawet w myślach swoich i nie przeklinaj bogacza w sypialni, bo ptak niebieski głos poniesie, a ten, co ma skrzydła, opowie sprawę. To, w co szczerze wierzysz jako prawdę o drugim człowieku, obudzisz w nim. Nikt nie musi być oczarowany w zwyczajny sposób, aby otrzymać pomoc. Jeśli osoba modląca się nie zdaje sobie sprawy z sugestii, a sugestia jest przekazywana z przekonaniem i z przekonaniem akceptowana przez osobę modlącą się jako prawdziwa, to masz idealne warunki do skutecznej modlitwy. Wyobraź sobie osobę modlącą się w myślach tak, jakby już zrobiła to, czego od niej oczekujesz. Przemów do niej w myślach i pogratuluj jej zrobienia tego, czego od niej oczekujesz. Wyobraź go sobie w stanie, który chcesz, żeby osiągnął. W obrębie jego działania każde subiektywnie wypowiedziane słowo budzi obiektywnie to, co potwierdza. Niedowierzanie ze strony podmiotu nie stanowi przeszkody, gdy panujesz nad swoją fantazją. Odważne stwierdzenie z twojej strony, gdy jesteś w stanie częściowo subiektywnym, budzi to, co afirmujesz. Twoja pewność siebie i głębokie przekonanie o prawdziwości twojego mentalnego stwierdzenia to wszystko, czego potrzeba, aby osiągnąć rezultaty. Wyobraź sobie osobę i wyobraź sobie, że słyszysz jej głos. To nawiązuje kontakt z jej subiektywnym umysłem. Następnie wyobraź sobie, że mówi ci to, co chcesz usłyszeć. Jeśli chcesz przesłać mu słowa zdrowia i bogactwa, wyobraź sobie, że mówi ci: nigdy nie czułem się lepiej i nigdy nie miałem więcej. I powiedz mu w myślach o swojej radości z bycia świadkiem jego szczęścia. Wyobraź sobie, że widzisz i słyszysz jego radość. Mentalna konwersacja z subiektywnym obrazem innej osoby musi przebiegać w sposób, który nie wyraża najmniejszej wątpliwości co do prawdziwości tego, co słyszysz i mówisz. Jeśli masz choćby najmniejsze pojęcie, że nie wierzysz w to, co wyobraziłeś sobie, że słyszałeś i widziałeś, podmiot nie podporządkuje się, ponieważ twój subiektywny umysł przekaże jedynie twoje utrwalone idee.
Tylko utrwalone idee mogą obudzić swoje wibracyjne korelaty u tych, do których są skierowane. W kontrolowanym marzeniu idee muszą być sugerowane z najwyższą ostrożnością. Jeśli nie kontrolujesz swojej wyobraźni w marzeniu, twoja wyobraźnia będzie kontrolować ciebie. Cokolwiek sugerujesz z przekonaniem, jest prawem dla subiektywnego umysłu. Ma on obowiązek zobiektywizowania tego, co mentalnie potwierdzasz. Podmiot nie tylko wykonuje afirmowany stan, ale robi to tak, jakby decyzja przyszła sama z siebie lub idea, lub idea powstała z jego własnego źródła. Kontrola nad podświadomością to panowanie nad wszystkim. Każdy stan podlega kontroli jednego umysłu. Kontrola nad podświadomością odbywa się poprzez kontrolę nad przekonaniami, które z kolei są wszechmocnym czynnikiem w stanach widzialnych. Wyobraźnia i wiara to sekrety stworzenia.